Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was do premiery zdrapki Bajeczna Kasa. Premiera w Lotto odbyła się dzień przed Wigilią, czyli 23 grudnia. Dzisiaj mamy 28 grudnia. Takie pięciodniowe <laughs> opóźnienie, ale zawsze lepiej późno niż wcale, prawda? Niestety przed świętami nie udało mi się kupić tej zdrapki, ale za to dzisiaj jest Bajeczna Kasa, nazwa naprawdę bardzo fajna. <laughs> Jeśli chodzi o wygląd, no to może nie będę komentować. Sami widzicie, są tu jakieś elementy mrozu, bajkowych elementów nie widzę, aczkolwiek dużo plików pieniędzy, symbole dolara. Szukam moich liczb lub szukam takiego worka z dolarami, ewentualnie skrzyni. Jak znajdę taką skrzynię z kasą, to mnożę dwukrotnie wygraną. Zdrapka kosztuje 10 zł, najwyższa wygrana to 500 tysięcy, czyli mój wkład to jest 20 zł. Zobaczymy, jak to bajecznie lub bajkowo będzie. Szukam 21, 7, 1, 5 i 19. A mam 29, 18, 6, 3, 37, 17, 33, 36, 39, 23. Jest worek. Super. Będzie wygrana. 24, 5, druga wygrana. 13, 38, 9, 14, 27, 4 i 25. Dobrze. Odkładam tę zdrapeczkę. Biorę się za drugą. One są po kolei. Niestety pan nie pozwolił mi wybrać. Czyli mam numery i 6 i 7.
Ale historia pokazuje, że zdrapki, które są obok siebie, również mogą być wygrane obie. Więc zobaczymy, jak to będzie tutaj. Szukam 32, 39, 21, 34 i 11. Mam 9, 5, 23, 2, 4, 29, 22, 25, 31, 37, 24, 36, 3, 18, 13 i ostatni rządek 19, 16, 33, 14 i 7. Czyli ta zdrapeczka jest pusta. Sprawdźmy tutaj, jakie są kontrolne, których nie ma. Schowały się. Tu mam H i M. Dobrze. Ale za to druga jest trafiona. Szybko jeszcze przejrzę, czy nic nie tutaj opuściłam. 33, 36, 39, 23. Worek. Worek nie mnoży nam. O, 20. Czyli będzie plusik. 24, 5. I tu jest dycha. 13, 38, 9, 14, 27, 4, 25. 30 zł wydrapałam. Zapłaciłam za zdrapki 20 zł. Czyli jestem na plusie. Udana premiera. Może nie jest to bajeczna kasa, ale jest. Trzeba się cieszyć z każdego plusa, nawet z tego małego. Kochani, serdecznie Was pozdrawiam. Być może dzisiaj będzie jeszcze jakiś filmik jeden, ponieważ to był szybki draping.
Dlatego myślę, że coś jeszcze się dzisiaj ukaże. Zdrapeczka, no, zadowoliła mnie. Może nie jest to jakieś hip hip hura, ale jednak cieszę się, że jest plus. Wam również, kochani, życzę plusów i pozdrawiam Was serdecznie. Zachęcam do subskrypcji kanału, oczywiście do komentarzy i do łapek w górę. Trzymajcie się, do następnego razu. Już dzisiaj. Pa!